Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Film z serii Mierzymy. Jak możecie widzieć po tytule, będą to swetry, swetry z dwóch popularnych sieciówek, RESERVED i H i M. Będą to swetry głównie z dobrym składem, ale nie tylko. Znajdzie się tutaj też jakaś propozycja dla osób, które nie szukają dobrego składu. Także jeśli jesteście ciekawi, ciekawe, to zapraszam Was do oglądania i zaczynamy. I zacznę może od RESERVED, dlatego że tutaj mam dosłownie dwie sztuki. Przede wszystkim golf. Wiecie, że ja jestem golfowa dziewczyna, bardzo lubię golfy, zwłaszcza właśnie w tym okresie jesienno-zimowym i brakowało w mojej szafie takiego zwykłego szarego golfu. Myślę, że jest to taki fajny, uniwersalny kolor, bo do wielu innych kolorów pasuje, a też, wiecie, nie zawsze mam ochotę na czarny. On tutaj jest z tej sekcji premium, ja mam go w rozmiarze S i tak tutaj na pierwszy rzut oka wydaje mi się dosyć mały. Nie pamiętam, jaki on ma, miał skład, na pewno coś dobrego. Oczywiście składy będę podawała Wam już przy przymiarkach. W każdym razie bardzo ładny odcień, bo on nie jest ani taki jasny, ani bardzo ciemny. Jest to taki średni, ładny, taki naprawdę szlachetny kolor. No zobaczymy, przymierzę. Obawiam się tylko, że tutaj mogłam wziąć M-kę. No niestety ten może być, może nie to, że za mały, tylko taki za bardzo krępujący ruchy, tak? Że ja wolę jednak takie luźniejsze rzeczy, bardziej takie oversize, no ale nic, zobaczymy. I kolejny sweter, tym razem nie golf, bo chciałam właśnie też jakoś urozmaicić swoją szafę. Nie mam żadnego takiego swetra w serek, więc spodobało mi się coś takiego. On też jest tutaj chyba, nie wiem, nie, to nie jest z tej sekcji premium. Zresztą nie wiem, w każdym razie on ma tutaj jakiś dodatek wełny. Ja mam go też w rozmiarze S, w takim bardzo ładnym śmietankowym kolorze. Podoba mi się ten kolor, bo on jest taki z jednej strony jasny, ładnie będzie rozświetlał twarz, ale z drugiej strony nie jest to czysta biel. Biel taka czysta też nie do końca wydaje mi się twarzowa. Także fajny, fajny, fajny kolor, fajny tutaj ten splot. Mam nadzieję, że ten dekolt tutaj też nie będzie zbyt duży, bo właśnie chodziło mi o ładny dekolt, ale nie taki bardzo głęboki, bo jesienią i zimą to absolutnie jest niewskazane, <laughs> przynajmniej w moim przypadku. No fajny, fajny. Mam nadzieję, że nie będzie gryzł. On taki nie jest taki bardzo mięciutki. Tutaj czuć tą wełnę w dotyku i może, może troszkę gryźć. Zobaczymy.
jak to będzie wyglądało. Jeżeli chodzi o H i M, to zacznę od tego sweterka, który nie ma najlepszego składu, ale spodobał mi się dlatego, że są to paski. Ja bardzo lubię paski. Nie mam jeszcze żadnego takiego swetra, to znaczy mam jeden sweter w paski cardigan, ale nie mam takiego przekładanego przez głowę, więc stwierdziłam, że zobaczę. Ma fajne, dosyć takie długie i rozszerzone delikatnie rękawy. Te paski są granatowe. Nie wiem, jak tam w kamerze Wy to widzicie, natomiast jest to granat i taka właśnie bardzo, bardzo jasny beż albo ciemna śmietanka. Bardziej bym powiedziała, że, że taka troszkę złamana, złamana śmietanka. Fajne, bo tutaj jest tak dosyć mocno pod szyję, więc tutaj nie będzie, wiecie, ten dekolt taki zbyt głęboki, ale też jeżeli ktoś nie lubi golfów, no to uważam, że takie rozwiązanie też może być fajne właśnie na jesień i zimę. No nie wiem, wydaje mi się naprawdę taką fajną twarzową propozycją, więc zobaczę właśnie do jeansów bym go chciała nosić, bo nie mam właśnie takiego zwykłego swetra po prostu do, do jeansów, do rurek. Kolejny sweter. Tu chyba będziemy już mieli do czynienia z jakimś takim lepszym składem. Tak, tutaj jest napisane, że wełna. Ten jest w rozmiarze S. Jeszcze nie powiedziałam Wam o tym poprzednim. Zaraz zobaczymy, czy to jest... Tak, to też jest S-ka. Chyba wszystkie tu swetry są w rozmiarze S, ale zobaczymy. I ten jest, słuchajcie, w takim, to jest golf, dosyć ciężki, taki konkretny, ale on nie, nie jest za długi, widzę. On będzie tak troszeczkę, wydaje mi się, za pas. Ma też rozszerzany w rękaw. W kolorze, to jest taki nieokreślony kolor, moim zdaniem kamienny, bo to nie jest ani szary, ani beż, coś pomiędzy. Zobaczymy, jak on będzie się prezentował, dlatego że no ja nie mam nic w takim kolorze, przynajmniej nie pamiętam, żebym coś takiego miała. Nie wiem, czy on będzie po prostu twarzowy, ale stwierdziłam, że zobaczę, przymierzę i się przekonam, bo jak się nie, wiecie, sama nie przekonam, to nie będę wiedziała, nie? Kolejny sweter to jest chyba też coś takiego bardziej porządnego, tak też z wełną. I on miał być, być taki dłuższy. Ja bardzo lubię zimą i jesienią chodzić w leginsach. W związku z tym potrzebuję właśnie długich swetrów, takich zakrywających pupę, ta a la tunik. I to właśnie jest coś takiego, jest w ładnym takim ciemnym kolorze, prążkowane, też chyba w rozmiarze, tak, też w rozmiarze S. Rękaw tutaj ma też troszkę taki szeroki, on jest dodatkowo wywinięty, ciężki, konkretny sweter. Wydaje mi się, że będzie ciepły i że właśnie będzie fajnie wyglądał do leginsów. Spodobał mi się. Zobaczymy.
I już ostatni sweter, też właśnie taki większy, taki swetrzycho, też z myślą o tym, żeby go nosić do leginsów i on jest już bardziej, bym powiedziała, w takim właśnie beżowym kolorze. On też jest troszeczkę złamany szarością, to nie jest taki ciepły, oczywisty beż, natomiast już widać tutaj te beżowe tony. On jest w rozmiarze S, ma tutaj e, taką stójkę, bo to nie jest golf. Też dosyć tutaj widzę szeroki taki rękaw, ale on nie jest rozszerzany, on jest zwężany ku dołowi. Myślę, że go będzie można sobie zawinąć i on jest cały tutaj, widzicie, w taki, w taki prążek, więc tego typu prążki wyszczuplają troszkę sylwetkę, jeżeli komuś na tym zależy. No też wydaje się właśnie taki ciepły, konkretny, porządny sweter. Ja wychodzę z założenia, że czasami lepiej właśnie mieć jeden taki porządny sweter niż, wiecie, kilka innych takich byle jakich. Także ten właśnie wygląda na taki ciężki, porządny i mam nadzieję, że będzie twarzowy. No nic, ja teraz przymierzę te wszystkie swetry i zobaczymy, jak one prezentują się na mnie. Przymierzyłam ten szary golf. On jest w siedemdziesięciu procentach wykonany z wełny i w trzydziestu procentach z kaszmiru. I powiem Wam, że ja tej wełny jakoś bardzo nie czuję. On tutaj mnie jakoś specjalnie nie gryzie. Nie, specjalnie nie zakładałam też pod niego żadnego topu, żeby to właśnie sprawdzić, ale jest moim zdaniem ok. Występuje jeszcze w trzech innych kolorach, bo jest beżowy, jest śmietankowy i chyba błękitny. Bardzo ładny był też ten beżowy, taki naprawdę fajny odcień beżu. I one też występują w wielu rozmiarach, bo chyba od X S aż do L-ki albo do X L-ki, nie pamiętam. Na pewno tych rozmiarów tam było sporo. Ja wzięłam tą S-kę, obawiałam się, że będzie za mały, ale nie, wydaje mi się, że jest spoko. Mógłby być może o rozmiar większy, wtedy może fajniej bym się w nim czuła, ale ten też jest naprawdę fajny. Kosztuje trzysta dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc uważam, że jak na taki dobry skład, kaszmir i wełna, no to ta cena jest w miarę okej. No to nie jest mało, wiadomo, ale jest okej. Fajny, słuchajcie, nie wiem, czy Wy to widzicie, jest tutaj ten golf, bo on ładnie przylega, ale też nie obciska. Ostatnio te golfy z Zary, które kupowałam, one na początku przynajmniej mocno obciskają, one później się troszeczkę rozluźniają po praniach, ale na początku to jest naprawdę, wiecie, tutaj mocno nieprzyjemne. Natomiast ten jest taki właśnie akurat, ładny też ten odcień szarości. No co o nim myślicie? Założyłam właśnie do spódnicy właśnie takiej czarnej z RESERVED, którą, do której finalnie chciałabym go nosić. No nie wiem, wydaje mi się, że jest ok. Dajcie znać, co o nim myślicie.
Kolejny sweter z RESERVED, tym razem w serek. Sweter w siedemdziesięciu procentach, w sześćdziesięciu procentach wykonany z wełny, w czterdziestu procentach z poliamidu, więc taki no, dobry skład, ale powiedzmy nie najlepszy, tak? No to sześćdziesiąt procent wełny, no to, no to już nie jest jakoś źle, ale no nie będę Was oszukiwała, że ten sweter nie gryzie. Ja specjalnie pod niego nie założyłam też nic, żeby to sprawdzić, no i czuję tutaj tą wełnę zdecydowanie. Jest też troszkę prześwitujący, bo ja mam pod spodem czarną bieliznę właśnie też, żeby to sprawdzić, no i trochę prześwituje, więc tutaj jasna bielizna byłaby wskazana. On kosztuje trzysta pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc też taka cena nie najmniejsza i występuje w rozmiarach od S do L. Ja mam właśnie S, ten najmniejszy rozmiar. Prezentuje się bardzo ładnie, tak konkretnie, porządnie. Widać, że to jest taka, wiecie, no taka porządna rzecz, porządny sweter. Dobrej, dobre, dobre jest to wykonanie, widać tą taką fajną jakość moim zdaniem. Nie jest taki byle jaki, bo czasami te sweterki są takie, wiecie, albo flakowate, albo od razu już przychodzą takie troszkę zbublowane. Natomiast ten wygląda naprawdę bardzo porządnie. Ja go zmierzyłam do czarnej spódnicy, bo już nie chciało mi się zmieniać. Bardziej widziałabym go właśnie do jasnej, no ale teraz mam tą czarną. Wygląda też całkiem spoko. Wydaje mi się, że też będzie dobrze wyglądał do jeansów, do jakichś, nie wiem, innych spodni. No fajny, fajny. Będę się nad nim zastanawiała, bo, bo jest naprawdę spoko. Dajcie znać.
Ten sweterek z H i M, powiem Wam szczerze, że nie ma dobrego składu, bo tutaj jest praktycznie w większości poliester, bo tutaj jest pięćdziesiąt cztery procent poliestru, akryl, też w bardzo dużej, bardzo dużo tego akrylu, osiem procent wełny i troszkę elastanu, także no ten skład no nie jest najlepszy, ale ja go chyba zostawię, dlatego że on jest tak miły, tak przyjemny, nie gryzie. Ja mam go w rozmiarze S, ten rozmiar jest idealny, bo on nie jest za wielki, taki zaworkowaty, ale jest też taki luźniejszy, wygodniejszy. Poza tym nie miałam właśnie co nosić do tego, do tych moich kulotów z Atum. Ja je kupiłam w zeszłym roku. A teraz właśnie ten sweterek moim zdaniem idealnie pasuje. Zresztą przymierzałam go do tej czarnej spódnicy, którą miałam przed chwilą. Też wygląda całkiem spoko. Taki fajny, wiecie, sweter, jak nie wiemy co założyć, po prostu zakładamy sweter, dżinsy, botki, o, i idziemy do pracy. I on jest niedrogi, bo on kosztował sto dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Teraz na stronie jest jeszcze w dwóch innych wersjach kolorystycznych. Jest cały beżowy i jest też beżowy w czarne takie wąskie paski. Też mi się podobają te wersje, także nie wiem, nawet może też sobie jeszcze zamówię, żeby porównać. W każdym razie ten jest naprawdę bardzo fajny i ja go naprawdę zostawię, pomimo że lubię lepsze składy, lubię lepsze rzeczy, ale ja nie czuję, żeby ten sweter był taki, wiecie, jakiś byle jaki, żebym się w nim miała jakoś, nie wiem, pocić, jakby mi się miał szybko zniszczyć, tutaj zbublować, a nawet jeśli to nie jest drogi, sto dziewięć złotych, to nie jest znowu, wiecie, taka jakaś cena, żeby, żeby tutaj oczekiwać Bóg wie jakiej jakości i wielu lat noszenia. Zresztą z doświadczenia Wam powiem, że mam też rzeczy, co prawda jest ich niewiele, ale one nie są dobrej jakości, a się fajnie sprawdzają, a jest też czasami tak, że się coś kupi właśnie z dobrym składem, a wcale nie jest tak idealnie. Także ja go chyba sobie zostawię i tyle.
Ten sweter, słuchajcie, on kosztuje pięćset siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli no całkiem sporo, ale tutaj mamy dziewięćdziesiąt procent wełny i dziesięć procent kaszmiru i to się rzeczywiście czuje, bo on jest taki naprawdę porządny, konkretny, mięsisty. Ma tutaj taki półgolf i troszkę właśnie mi się nie podoba on tutaj przy szyi, pewnie tego nie widzicie, bo Wam zasłaniam aparatem, ale on się tutaj jakoś tak niezbyt dobrze układa. Próbowałam to wywinąć, to no to, to jest za małe, więc nie wiem. Długość jest fajna, przymierzyłam go do tych samych spodni, co ten poprzedni. Można to nosić tak właśnie nonszalancko na wierzch. Można sobie tutaj ewentualnie jakoś tak zakasać, też by było spoko. Rękaw musiałam trochę podwinąć, on jest taki też widzicie rozszerzany, ale mnie to akurat nie przeszkadza, bo, bo ja lubię podwijać sobie rękawy, lubię jak te rękawy właśnie są szerokie, takie trochę podwinięte. Generalnie ten sweter mi się podoba, natomiast nie wiem, muszę jeszcze zobaczyć, jak on się tutaj układa przy szyi, to sobie zobaczę, jak będę, jak będę, wiecie, go pokazywać Wam już bez aparatu. Fajny, bardzo przyjemny, taki konkretny. On chyba był w trzech rozmiarach od S do L i on jest takim właśnie szaro-kamiennym, beżowo-szarym kolorze. Ładny jest ten odcień, podoba mi się. No wiem, że nie wszyscy lubią takie odcienie, natomiast mnie się akurat podoba, jest spoko. To jest taki kolor bardzo uniwersalny i on się tak szybko, wiecie, nie nudzi. Ale występuje też w kolorze czarnym, też byłby fajny i też się nawet nad czarnym zastanawiałam. Także no ten sweterek jest ok, o ile właśnie tutaj przy szyi, nie wiem, ja to w ogóle mam chudą dosyć szyję, więc wydaje mi się, że ktoś na przykład ma grubszą szyję, to tutaj też to się będzie lepiej układało. Także tak, tak się on prezentuje.
If I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text.
I kolejny sweter z H i M, w stu procentach wykonany z wełny, ale wełna jest całkiem przyjemna, powiem Wam, w ogóle nie gryzie. On kosztował dwieście siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc jak na taki skład to uważam, że ta cena jest ok. I sweter generalnie no nie jest zły, ale nie skradł mojego serca. Po pierwsze, myślałam, że on będzie dłuższy, właśnie taki do leginsów. On no niby tutaj tr-, zakrywa, ale moim zdaniem za mało. On ma tutaj, widzicie, takie rozporki. Ja bym wolała, żeby on był dłuższy i on jakoś tak, no nie wiem, jakoś tak nie bardzo, nie bardzo mi się podoba. Nie wiem, coś tutaj jest z nim nie tak. Ma też takie rozszerzone rękawy. One już są, y, y, od razu zawinięte, e, więc tutaj nie trzeba samemu zawijać. No niby jest spoko, może wiecie, może wystylizowany w jakiś inny sposób, e, byłby ok, ale, e, dla mnie jakoś tak, nie wiem, nie bardzo. On był jeszcze w innej wersji kolorystycznej, bo z tego co pamiętam był taki cały biały i tutaj tylko miał czarną końcówkę. I zastanawiałam się między tym a tamtym, wybrałam finalnie ten, ale, no ale tak nie do końca. No taki po prostu sweter, pokazuję Wam, że coś takiego jest. Może Wam się spodoba. Jest troszeczkę inny, bo on jest taki prążkowany. Tutaj widzicie, przechodzi, e, jakiś taki czarny detal. To samo jest tutaj na rękawach. Ma tutaj te rozporki z boku. No ale jak dla mnie, no to taki.
No i ostatni sweter, który Wam chciałam dzisiaj pokazać, najdroższy, bo on kosztował pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale tutaj słuchajcie, mamy dziewięćdziesiąt procent wełny i dziesięć procent kaszmiru. Bardzo fajny skład, bardzo przyjemny sweter, nie gryzie, mięciutki, ale taki konkretny, nieflakowaty, ale też ładnie się układający. Te rękawy, one są dosyć obszerne, ale ja je sobie pozawijałam, mi to nie przeszkadza. Fajnie też się tutaj układa ten półgolf, chyba najlepiej z tych wszystkich, które Wam pokazywałam, jeżeli chodzi o półgolfy. Dobra długość, dlatego że fajnie wszystko zakrywa. On też moim zdaniem może spokojnie robić za sukienkę właśnie do rajstop i do długich kozaków. Będzie fajnie to wyglądało. Ten kolor też mi się podobał. On występuje też w takim jaśniejszym beżu, ale ten jakoś taki jest, jest jakiś. Wiecie, będę się naprawdę nad nim zastanawiała, bo ten sweter z tych wszystkich, oprócz tego jeszcze w paski, spodobał mi się jakoś tak najbardziej i moim zdaniem będzie najbardziej dla mnie do wykorzystania, bo ja takiego swetra właśnie poszukuję i potrzebuję. Bardzo fajny, bardzo Wam polecam. Nie jest on tani, bo to jest sześćset złotych, więc no, to jest bardzo drogi, ale wydaje mi się, że on to będzie właśnie służył na lata. To jest taki sweter na lata, który się nie znudzi, który będzie praktyczny. Tutaj właśnie to przyszyjno, no super, mi się to bardzo podoba, taki właśnie prążkowany, nie taki zwykły, prosty, tylko coś tutaj się dzieje, ale z drugiej strony nieprzekombinowany. No ja uwielbiam tego typu swetry, mi się po prostu właśnie one kojarzą z taką, z takim otuleniem, takie, takie fajne właśnie jesienno-zimowe, no super. Ten sweter jest rewelacyjny.
Dobrze, kochani, to już wszystko w dzisiejszym filmie. Dajcie mi koniecznie znać, który sweter najbardziej przypadł Wam do gustu. Mnie bardzo się podoba właśnie ten ostatni i ten w paski i chyba się właśnie na nie zdecyduję, ale poczekam jeszcze na Wasze opinie. Dajcie też znać, na co Wy zwracacie uwagę, czy koniecznie właśnie muszą być takie super składy, czy nie, czy to różnie bywa. No i tyle. No i jeżeli Wam się ten filmik podobał, to oczywiście bardzo Was serdecznie proszę o kciuki w górę, lajkujcie, subskrybujcie. Będzie mi bardzo miło i do zobaczenia w kolejnych moich filmach. Pa!